Witam, chciałbym Wam zaprezentować mój nowy silnik Endura Max pięćdziesiąt pięć L B S. Zobaczymy, jaką prędkość osiągnie. Łódź to jest trzy siedemdziesiąt długa, szeroka sto trzydzieści borty, podłoga sto. Mam nawigację, zobaczymy, jest zero i ruszamy. Silnik jest nowy, dzisiaj kupiony. Płynna regulacja. Silnik się już kręci. Ruszamy i patrzymy, jak będzie prędkość wzrastać. Moc jest ustawiona na pięćdziesiąt procent. Patrzymy, do jakiej prędkości się rozpędzi. No, patrzę, cztery dziewięć, cztery osiem, więcej nie osiągnie. Robimy siedemdziesiąt pięć procent. O, i prędkość wzrasta. sześć jeden na godzinę. sześć dwa. Z Jezioro Kocie, dla ciekawych, yy, województwo warmińsko-mazurskie. Dobra, więcej nie osiągnie i sto procent mocy. Patrzymy. Już niezłe fale się robią. Bardzo ładnie idzie. No i patrzymy, to jest... Wyrównam troszkę. No sześć i sześć na godzinę. Tak, na silnik elektryczny to jest ok, ale on idzie z siłą. Fali nie ma na jeziorze, także o sześć i siedem, no więc sześć i sześć, sześć i siedem, więcej nie wyciągnie. I tak to wygląda. Tu jest stan. Zatrzymam naładowania baterii. No zobaczymy. Pokazuję. No, jeden, trzy akumulatorki się świecą. Dziękuję bardzo.